Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twój kot naprawdę się o ciebie troszczy? Często nie rozumiemy sygnałów, jakie do nas wysyłają, co może prowadzić do wątpliwości co do tego, jak bardzo są z nami powiązani. Prawda jest jednak taka, że koty mają wyjątkowe i zaskakujące sposoby okazywania uczuć i zaufania. Czasami okazują nam tę miłość w sposób, który może pozostać niezauważony, i wtedy wielu właścicieli zaczyna się zastanawiać, czy mój kot naprawdę mnie kocha. W tym filmie pokażę Ci ośmiu wyraźnych oznak, że Twój kot ma z Tobą silną więź emocjonalną. Znaki te pomogą Ci lepiej zrozumieć jego zachowanie, jeszcze bardziej wzmocnią więź, która już istnieje między Wami i sprawią, że Wasze współżycie będzie bardziej harmonijne i pełne miłości. Znak numer jeden. Twój kot oznacza Cię jako swoje terytorium. Jedną z pierwszych oznak silnej więzi z kotem jest moment, gdy zaczyna oznaczać Cię jako swoje terytorium. Zanim pomyślisz, że to ma związek z zaborczością lub czymś negatywnym, ważne jest, aby zrozumieć znaczenie stojące za tym zachowaniem. Koty mają gruczoły zapachowe na różnych częściach ciała, szczególnie na pyszczku i wokół policzków. Gdy kot ociera się o ciebie głową lub pyskiem, nie jest to tylko forma okazywania uczuć, w rzeczywistości pozostawia na tobie swój zapach. To tak, jakby mówił, jesteś mój, a ja jestem twój, jesteś częścią mojego świata i ufam ci. To zachowanie jest wyraźnym znakiem, że czuje się bezpiecznie u twojego boku, a ty, bardziej niż osoba, z którą dzieli otoczenie, jest ważną częścią jego osobistej kolonii. Ponadto kot robi to, aby mieć pewność, że ma bezpieczne miejsce na swoim terytorium, do którego należysz również ty. Kiedy podchodzi i wykonuje ten gest, nie tylko oznacza cię swoim zapachem, ale także daje ci znać, że jesteś postacią godną zaufania i ochrony. To jeden z najwyraźniejszych sposobów, w jaki kot okazuje ci swoje uczucie i więź emocjonalną. Ale to coś więcej niż zwykła przyjaźń. To znak, że naprawdę traktuje cię jako część swojego życia i czuje z tobą silną więź. Oznaka numer dwa. Powolne mruganie. Głęboki sygnał zaufania. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot od czasu do czasu wpatruje się w ciebie, a potem powoli mruga? To nie jest przypadek. Powolne mruganie jest gestem o głębokim znaczeniu w świecie kotów, a jeśli twój kot to robi, wyraża w ten sposób prawdziwe zaufanie i więź emocjonalną. Koty są z natury zwierzętami bardzo terytorialnymi i ostrożnymi. Muszą być bezpieczne w towarzystwie innych istot żywych, zwłaszcza jeśli chodzi o bliskie interakcje. Nieruchome spojrzenie jednego kota na drugiego często jest formą konfrontacji, a nawet groźbą.
Jednakże gdy rozluźnia wzrok i powoli mruga, daje ci znać, że czuje się bezpiecznie w twojej obecności. Nie widzi w tobie zagrożenia, ale osobę, której całkowicie ufa. W kocim języku to powolne mrugnięcie przypomina bezgłośny uścisk, formę uczucia, którą może dzielić jedynie bliski kot. Gdy kot patrzy na ciebie z przymkniętymi oczami, nie jest to tylko oznaką jego relaksu, ale także sposób na pokazanie, że czuje się w bezpiecznym otoczeniu, z kimś, kogo uważa za część swojej rodziny. To prawdziwy przejaw uczucia, który wykracza poza proste lubienie i zbliża się do kochania. To zachowanie jest bez wątpienia jednym z najwyraźniejszych sposobów, w jaki twój kot pokazuje, jak głęboka jest więź łącząca was. Więc następnym razem, gdy to zrobi, pamiętaj, to jego sposób na powiedzenie: ufam ci, jesteś mój, a ja jestem twój. Znak numer trzy. Pokazywanie brzucha. Najwyższa forma bezbronności. Kiedy twój kot odwraca się na plecy, odsłania się całkowicie i oferuje ci tę wrażliwą przestrzeń. Widzisz jeden z najwyraźniejszych znaków zaufania i uczucia, jakie może okazać. Brzuch jest jednym z najczulszych miejsc kota i pokazując go, kot bez słów daje ci znać, że zasługujesz na jego całkowite zaufanie. Wyobraź sobie taką sytuację. W naturze pokazanie brzucha innemu zwierzęciu wiąże się z ogromnym ryzykiem. Odsłonięcie tego obszaru oznacza całkowite wystawienie się na atak lub agresję. Kiedy więc kot tak ci robi, nie robi tego po prostu słodko, okazuje ci głębokie zaufanie. Wie, że nie zrobisz mu krzywdy, a to wyraźny znak, że czuje się przy tobie bezpiecznie. Nie zdarza się to każdemu, nawet innym kotom. W ten sposób kot oferuje ci coś o wiele cenniejszego. Dowód, że nie tylko czuje się komfortowo, ale także jest emocjonalnie zależny od twojej obecności. Gest ten symbolizuje cichą prośbę o uczucie, opiekę i ochronę. Więc kiedy twój kot przewraca się na grzbiet i patrzy na ciebie zrelaksowanym wzrokiem, mówi: ufam ci i czuję się tu bezpiecznie. Ale zrozumcie, nie oznacza to, że wszystkie koty będą tak robić, zwłaszcza te, które są bardziej nieśmiałe lub powściągliwe. Jeśli jednak twój kot tak robi, jest to wyraźny znak, że więź między wami jest silna i głęboka. Oznaka numer cztery. Lizanie jako oznaka uczucia i akceptacji. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot zaczyna cię lizać? Gest ten może wydawać się prosty, ale ma o wiele głębsze znaczenie, niż wielu ludzi sobie wyobraża. Kiedy kot cię liże, nie tylko próbuje utrzymać się w czystości, tak naprawdę okazuje ci uczucie i akceptację. Koty są niezwykle czystymi zwierzętami, a lizanie jest częścią ich instynktu higienicznego. Jednak lizanie jest również podstawowym zachowaniem społecznym.
Kiedy kot liże innego kota, okazuje mu uczucie, zaufanie i szacunek. Tak czy inaczej, tak się nie dzieje. Koty nie mają tendencji do lizania ludzi i innych zwierząt, z którymi nie łączą ich szczególne więzi. Jeśli więc twój kot cię liże, pokazuje w ten sposób, że traktuje cię jako osobę godną zaufania i kogoś, kogo naprawdę ceni. Ponadto lizanie wiąże się także z węchem i oznaczaniem terytorium. Liżąc cię, twój kot tworzy więź węchową, wzmacniając poczucie, że jesteś częścią jego kolonii, innymi słowy, że uważa cię za część swojej rodziny. Takie zachowanie nie jest tylko wyrazem uczuć, ale także sposobem na to, by poczuł się komfortowo i bezpiecznie u twojego boku. Warto jednak pamiętać, że jeśli kot liże bardzo często lub przez dłuższy okres czasu, może to być oznaką niepokoju lub stresu, a nie po prostu okazywania uczuć. Ale ogólnie rzecz biorąc, gdy liże cię w spokojny i naturalny sposób, wiedz, że pokazuje ci, jak ważna jesteś dla niego. Znak numer pięć. Zachowanie wyrabiania ciasta. Głębsze znaczenie wzorców zachowań kotów. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot zaczyna ugniatać twój brzuch swoimi łapkami, tak jakby ugniatał kawałek chleba? Może się to wydawać urocze i zabawne, ale w rzeczywistości takie zachowanie wynika z głębokiej więzi emocjonalnej, jaka cię łączy. Ugniatanie jest zachowaniem instynktownym u kotów, mającym swój początek już w pierwszych dniach ich życia. Kiedy kocięta ugniatają sutki matki, aby pobudzić przepływ mleka, dają im poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Zachowanie to, które zaczyna się w okresie szczenięcym, trwa przez całe życie kota i może być wyraźnym sygnałem, że czuje się on bezpiecznie i swobodnie w twojej obecności. Kiedy cię ugniata, pokazuje, że traktuje cię jako osobę godną zaufania i uczucia, coś, co czuł już jako szczeniak. Ten gest to także sposób, w jaki kot próbuje cię oznaczyć, ale w bardziej uczuciowy sposób. Jak już wspomniałem, koty mają gruczoły zapachowe na łapach, a gdy je ugniatają, uwalniają substancje chemiczne, które wzmacniają więź i identyfikują cię jako osobę należącą do ich najbliższego otoczenia. Ponadto ugniatanie może być dla kota sposobem na wyznaczenie bezpiecznego terytorium, zwłaszcza gdy czuje się bezbronny lub po prostu zrelaksowany. Ważne jest, aby pamiętać, że nie wszystkie koty to robią, ale nie oznacza to, że nas nie kochają lub nie mają z nami silnej więzi. Niektóre koty na przykład wolą leżeć obok ciebie lub po prostu się do ciebie przytulać, ale wszystkie te zachowania są równie silnymi oznakami uczucia. To zachowanie polegające na ugniataniu jest jednym z najbardziej bezpośrednich sposobów, w jaki kot może okazać, jak bardzo ci ufa i jak bardzo uważa, że twój dom i ty jesteś jego bezpieczeństwem i schronieniem. Więc kiedy tylko twój kot zacznie masować twój brzuch, wiedz, że tworzy z tobą silniejszą więź i jest to wyraźny znak, że traktuje cię jako członka swojej rodziny.
Znak numer szósty. Znak, że kot chodzi za tobą wszędzie. Poszukiwanie stałego towarzystwa. Jeśli twój kot jest stale przy tobie, podążając za każdym twoim krokiem po domu, czy to do kuchni, łazienki, czy aby zrelaksować się na kanapie, zachowanie to wykracza daleko poza zwykłą ciekawość. To jeden z najważniejszych znaków, że twój kot ma z tobą silną więź emocjonalną. Koty, podobnie jak wiele innych zwierząt, mogą być bardzo terytorialne i jeśli decydują się być cały czas u twego boku, jest to wyraźny znak zaufania i uczucia. Należy jednak pamiętać o jednej ważnej kwestii. Twój kot może być tak emocjonalnie z tobą związany, że twoja obecność może być dla niego gwarantem bezpieczeństwa. Nie oznacza to, że ci nie ufa, ale raczej, że traktuje cię jako źródło pocieszenia i bezpieczeństwa. A często stres i niepokój związany z samotnością może sprawić, że będzie stale szukał twojego towarzystwa. Tego typu zachowanie może wskazywać, że twój kot traktuje cię jako główne źródło stymulacji i dobrego samopoczucia. Podąża za tobą, ponieważ czuje się przy tobie bezpiecznie i mile widziany i wie, że twoja obecność to wszystko, czego potrzebuje, aby poczuć spokój. Dla kotów jesteś punktem odniesienia, jeśli chodzi o ochronę, uczucie i stabilność emocjonalną, więc gdy się ruszasz, on podąża za tobą. Jeśli jednak kot zaczyna nadmiernie za tobą chodzić lub okazuje niepokój, gdy wychodzisz z domu, może to być oznaką bardziej zależnego zachowania, które można kontrolować, wprowadzając więcej bodźców i rutynowych czynności, które pomogą zmniejszyć niepokój. W każdej sytuacji nieustanne poszukiwanie twojej obecności jest wyraźnym sygnałem, że więź między wami jest głęboka. Twój kot chce być blisko ciebie, ponieważ ci ufa i czuje, że jesteś źródłem miłości i bezpieczeństwa w jego życiu. Znak numer siedem. Kiedy kot chce siadać na twoich kolanach lub w łóżku. Manifestacja uczuć w jego zachowaniu. Jeśli twój kot lubi siadać na twoich kolanach lub w łóżku, to jest to jeden z najbardziej oczywistych znaków, że okazuje uczucia. Silna więź z tobą. Dla kota położenie się obok kogoś nie jest czynnością impulsywną ani obojętną. Raczej jest to świadomy wybór, który oznacza zaufanie, bezpieczeństwo i uczucie. Ze wszystkich miejsc w domu kolana i łóżko są najbardziej intymne i wygodne. Kot nie wybiera tych miejsc przypadkowo. Czuje, że to jego bezpieczne miejsce, przestrzeń, w której może się całkowicie zrelaksować. Dla tak niezależnego i często terytorialnego zwierzęcia pozwolenie na dotyk i relaks obok człowieka jest aktem ogromnej bezbronności i może się zdarzać jedynie w towarzystwie osób, którym naprawdę ufa. Jednak nie popełnij błędu. To, że twój kot nie wskakuje ci na kolana ani nie kładzie się na łóżku, nie oznacza, że nie ma z tobą silnej więzi. Każdy kot ma swoją własną osobowość i preferencje.
Niektóre koty, bardziej nieśmiałe lub introwertyczne, mogą woleć pozostawać przy człowieku, bez konieczności wchodzenia z nim w interakcję fizyczną. Sposób, w jaki kot okazuje uczucia, różni się w zależności od jego osobowości i więzi, jaką zbudował z człowiekiem. Jeżeli twój kot ma zwyczaj wskać na kolana lub kładzenia się na twoim łóżku, jest to wyraźny znak, że czuje się przy tobie komfortowo i bezpiecznie. Widzi w tobie źródło pocieszenia, a jego naturalny instynkt poszukiwania ciepła i bezpieczeństwa twojego ciała jest przejawem wzajemnego zaufania. Jest to bezpośrednie odzwierciedlenie pełnej miłości i szacunku relacji, jaka was łączy. Aby jeszcze bardziej wzmocnić tę więź, nadal oferuj mu chwilę czułości i stwarzaj mu jeszcze bardziej przyjazną i komfortową atmosferę. Pamiętaj, że każdy gest okazywania uczuć, czy to przytulenie, drzemka obok ciebie, czy znaczące spojrzenie, jest unikalnym sposobem twojego kota na powiedzenie kocham cię. Znak numer ósmy. Mruczenie i miauczenie. W jaki sposób kot komunikuje się z właścicielem i okazuje uczucie? Wielu właścicieli kotów uważa, że mruczenie jest wyłącznie oznaką szczęścia, ale w rzeczywistości może mieć wiele różnych znaczeń. Mruczenie jest nie tylko oznaką zadowolenia, ale także sposobem kota na uspokojenie się, gdy jest niespokojny, zestresowany lub po prostu źle się czuje. Jeśli więc twój kot mruczy, gdy znajduje się w pobliżu, jest to wyraźny sposób wyrażania komfortu, bezpieczeństwa i uczucia. Kiedy twój kot mruczy w twoim pobliżu, tworzy bezpieczną i przyjazną atmosferę. Dotyczy to zwłaszcza sytuacji, gdy mruczy, tuląc się do ciebie lub leżąc na twoich kolanach. Ten rodzaj mruczenia jest formą czułej komunikacji, sposobem powiedzenia jestem tuż obok, a ty sprawiasz, że czuję się bezpiecznie. U kotów mruczenie jest zachowaniem instynktownym, dźwiękiem kojarzonym z uczuciem spokoju i zaufania. A gdy robi to w twojej obecności, wskazuje, że postrzega cię jako osobę wspierającą i troskliwą. Z drugiej strony miauczenie, zwłaszcza skierowane do ciebie, jest jedną z najwyraźniejszych form okazywania uczuć przez kota. Udomowione koty wykształciły repertuar miauczeń, które służą im do interakcji z ludźmi, ponieważ nie miauczą w ten sam sposób do innych kotów. Kiedy kot do ciebie miauczy, chce zwrócić twoją uwagę, poprosić o coś lub po prostu zakomunikować swoją obecność i chęć interakcji. Ciche miauczenie, po którym następuje pieszczotliwe spojrzenie, jest zazwyczaj prośbą o okazanie pieszczot lub sposobem powiedzenia: cześć, jestem tutaj i chcę być blisko ciebie. Ważne jest zrozumienie różnicy między miauczeniem potrzebującym a miauczeniem pieszczotliwym, aby wzmocnić więź między tobą a twoim psem. A jeszcze bardziej waszą relację.
Jeżeli twój kot miauczy do ciebie i podchodzi, oznacza to, że traktuje cię jako źródło pocieszenia i ochrony. On czegoś od ciebie oczekuje – uczucia, uwagi albo po prostu interakcji, która wzmocni więź między wami. Te chwile wzajemnego okazywania sobie uczuć, którym towarzyszą mruczenia i miauczenia, są niezbędne do stworzenia głębokiej więzi zaufania i miłości. Więc ilekroć twój kot mruczy lub miauczy do ciebie, traktuj te momenty jako bezpośredni wyraz uczucia. Te małe przejawy uczuć to słowa twojego kota, którymi potrafi nawiązać więź i pokazać ci, jak bardzo ceni twoje towarzystwo. Bądź uważna i odpowiadaj z miłością, aby wiedział, że jesteś osobą, z którą chce być. Oto osiem oznak, które pokazują, jak bardzo twój kot jest z tobą związany i jak bardzo cię kocha na swój własny, wyjątkowy sposób. Zwrócenie uwagi na te gesty jeszcze bardziej wzmocni więź między wami, tworząc związek pełen uczucia i zaufania. Jeśli rozpoznajesz którykolwiek z tych objawów u swojego kota, podziel się nimi w komentarzach. Nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwonek, aby zobaczyć więcej niesamowitych treści o kocim świecie. Do zobaczenia następnym razem.